Halo, chciałbym dzisiaj wam po powiedzieć, że nagrywałem film ze swoim kolegą. Przedstaw się, Dawid.
Cześć. Cześć, tutaj ja, Dawid, już mam trzy filmy na mojej na YouTube. Jak zagrać World of Tanks, Bus Driver, a dokładnie cztery, jak popatrz ogień Machaci i jak zagrać w Bus Driver. To są wszystkie moje filmy, dziękuję. Teraz wam pokażemy, jak, na, jak zagrać w...
Jak zagrać? Jak je, swoje przygody z Minecraft.
No, swoje przygody w Minecrafta tam się przyzwyczaiłem do moich filmów. Sorry.
Jeszcze będziemy mieć głupie komentarze.
No sorry, wielkie sorki.
Daj.
Dobra, to... Zaczynamy. Gdzie ja jestem? Kto to jest?
A jak ty się nazywasz?
Ja się nazywam Dawid Jaworski, a ty?
Ja Micha dwa dwa siedem, kiedyś miałem niezłą przygodę. Trafiłem do, za kratki, był finał battle.
Coś się skądś kojarzę, tylko nie wiem skąd. Dobra, może pójść odwiedzę, teraz pójdę zobaczyć w ogóle, gdzie ja jestem. Nawet nie wiem, gdzie jestem.
Zostań! Tam jest niebezpieczeństwo, tam lawa się leje.
Naprawdę?
Tak!
To lepiej zostanę. To, to, to co robimy?
No nie wiem, gadajmy.
Ale o czym?
Opowiem ci moje dawne przygody. Pierwszy mój spis to był mój pamiętnik. Jak chcesz, no to jak mnie zabraknie, możesz go cały czas czytać.
No dobra.
No to ja się nazywam Micha dwa dwa siedem i miałem dawne przygody. I nazwałem to Minecraft moja życiowa przygoda. I właśnie... Kojarzysz mnie z kimś?
No, trochę się tam kojarzę. No, nie pamiętam nawet skąd, no ale skąd się kojarzę. Ten domek też trochę skojarzę.
Znalazłem jakiś dziwny dom, potem znalazłem grób jakiegoś Dawida i tam był jakiś ten Spekley, Dawid yy, i Ralph. I odkopałem jeden grób i potem znalazłem jakieś kopaliska, trafiłem do więzienia. Ten jeden dzień później był wielki finał battle. Yy, wszyscy, wszyscy się biliśmy i zostałem bohaterem świata. A teraz zostałem tutaj uwięziony.
No dobra, fajna historia, ale... Dobra, jak chcesz to wyjdź, ja chwilę wychodzę, za chwilę tu wrócę, dobra?
Dobra. Weź kilofa. Masz tam.
No dobra, to ja wychodzę już.
Masz tam kamienny kilof.
No to cześć, do następnego razu. Za chwilę cię odwiedzę. Bądź się postaram cię odwiedzić. No dobra, to teraz idziemy. O, studnia. Zobaczymy. No. Muszę się trochę wykąpać, bo trochę powiem, że śmierdzę. Muszę się wykąpać trochę. A głęboka trochę ta studnia, może wyjdę na powierzchnię lepiej. Bo trochę jest za głęboko. Dobra. No, ciekawe, co tam teraz ten Micha dwa dwa siedem porabia. Pewno coś robi. Przecież tak siedzieć bezdomny nie może. Zobaczymy, co tu mamy. A, to tylko stolik, dobra. Co to jedzie?
Nazywa się Peter Wilson.
No fajnie, a powiesz mi coś o sobie?
A, ja byłem i oglądałem... O, idzie Micha dwa dwa siedem. Wyszedł już. No, to jest mój kolega, poznaliśmy się, gdy walczył na finale Battle. Wygrał ten, wygrał ten finał i został bohaterem świata. Kwadratowego sześcienowego.
No, no dobra, dzięki. Wiem, że później się spotkamy. Już wszystkim tak obiecuję, nie wiem, czy się wyrobię. Ła, ła, uciekać! Ła!
Ta lawa jest po wojnie.
Aha, to super. No dobra, to super.
Po tym finale.
Aha, dobra. A tutaj co mamy? Dobra, to już nie będę zaglądał. Teraz popatrzymy sobie.
Kończymy, no bo się limit zaraz kończy.
No dobra, to ja kończę. Widzimy się w następnym odcinku
Minecrafta.
Minecrafta. No. Oj, oj, oj.
No dziś.
No dobra, dzięki wielkie.
Yy, no.
Widzimy się w następnym odcinku.
No.
No to cześć.